Wypadek autokaru z Polakami w Rumunii. Zginął kierowca. Wypadek autokaru z Polakami w Rumunii. W miejscowości Moisei w Rumunii doszło do wypadku autokaru z Polakami na pokładzie, donoszą lokalne media. Informację potwierdził rzecznik polskiego MSZ. W wyniku zdarzenia zginął Polak, kierowca pojazdu. Są też osoby ranne. Informacje o wypadku autokaru z polskimi turystami podaje m.in. portal news.ro. Ze wstępnych doniesień wynika, że do zdarzenia doszło we wtorek 5 lipca w miejscowości Moisei w okręgu Maramures w Rumunii. Rumunia. Wypadek autokaru z Polakami. MSZ. Nie żyje kierowca. Portal podaje również informacje o wstępnych okolicznościach. Autokar z Polakami miał nagle zjechać z drogi i uderzyć w budynek, który znajdował się w pobliżu. Pojazdem miało podróżować 51 osób. Informację o wypadku potwierdził rzecznik MSZ Łukasz Jasina. Był to autokar biura Tourist Track z Krakowa. Na jego pokładzie znajdowało się 49 obywateli Polski. Niestety jeden z nich, kierowca autokaru, zginął, przekazał. Siedmiu pozostałych poszkodowanych, będących w stanie niezagrażającym życiu, jest w tej chwili w szpitalach w Rumunii. Oni wszyscy są w kontakcie z tym biurem podróży i z polskim konsulem, który tam zmierza z Bukaresztu, dodał Łukasz Jasina. Jak podkreślił rzecznik MSZ, biuro podróży ma zapewnić polskim turystom powrót do kraju. Liczymy na to, że nie będzie już zmian, jeśli chodzi o liczbę osób poszkodowanych, ani o powrót tych osób do Polski, zaznaczył i dodał, że o okolicznościach wypadku wiadomo na razie bardzo mało. Rumunia. Wypadek autokaru z Polakami. Służby, 8 osób rannych, inną liczbę poszkodowanych podają rumuńskie media oraz służby. Do szpitali miało trafić 8 osób. Znajdują się obecnie w placówkach w Borsa i Viseu. 8 osób zostało przetransportowanych do szpitala. Reszta turystów, biorących udział w wypadku, została zabrana autobusem wyznaczonym przez władze lokalne i zostanie zakwaterowana w pensjonacie w okolicy, poinformował w rozmowie z mediami generalny inspektor do spraw sytuacji nadzwyczajnych w Rumunii. W akcji ratunkowej miało brać udział kilka karetek pogotowia, policja, dwa wozy strażackie oraz śmigłowiec.